W sobotę ósmego lutego w Spółdzielczym Domu Kultury Spółdzielni Mieszkaniowej w Dzierżoniowie rozegrano piąty już turniej szachowy.
Turniej, który jest hołdem złożonym pułkownikowi Walerianowi Tewzadze, gruzińskiemu obrońcy Warszawy, pułkownikowi kontraktowemu Wojska Polskiego. Spotykamy się w spółdzielni po raz piąty, dwa dni przed sto dwudziestymi urodzinami pana pułkownika Tewzadze.
Wszyscy uczestnicy zostali podzieleni na dwie grupy, zawodnicy do lat piętnastu i dorośli. Jak się okazuje, zainteresowanie tą grą jest spore, mimo że dla wielu osób pojęcie zasad szachowych nie jest takie proste.
Kto wygra dzisiaj? Najlepszy na pewno. W dotychczasowych openach zwyciężali nasz najlepszy obecnie na terenie ziemi dzierżoniowskiej szachista Jarek Dąbrowski, a także mistrz międzynarodowy Dariusz Szoen i mistrz krajowy Krzysztof Jasik.
W kategorii dorosłych wygrał Bartosz Siembab, który zdobył sześć punktów. Drugie miejsce wywalczył Paweł Kowalczyk z Wałbrzycha, a trzecie Piotr Tworzydło z Hetmana Wrocław. Natomiast w kategorii zawodników do lat piętnastu triumfował Jakub Matyka z Wałbrzycha. Drugie miejsce zajął Jakub Borkowski, a trzecie Bartosz Smukowski. Najlepszy zawodnik z powiatu dzierżoniowskiego w tej kategorii, który uplasował się na piątym miejscu, to Łukasz Kresa.
Turniej przebiegł w spokojnej, miłej, jak zwykle szachowej atmosferze. Mieliśmy wielu gości spoza Dzierżoniowa, między innymi z Wrocławia czy Wałbrzycha. Graliśmy na dystansie siedmiu rund tempem piętnastu minut na partię. Turniej przebiegł bez większych komplikacji.
Turnieje Tewzadze Open zawsze są udane, często odwiedzają nas naprawdę mocni szachiści. Tym razem przed rozpoczęciem turnieju złożyliśmy kwiaty pod obeliskiem pułkownika Tewzadze. Spotkania szachowe zawsze są miłe, zawsze są udane, niezależnie od liczby uczestników i poziomu gry, bo najważniejszy w przypadku tego akurat turnieju jest cel, czyli przypomnienie pułkownika Waleriana Tewzadze.
Dodajmy tylko, że najlepszym zawodnikiem z powiatu dzierżoniowskiego w kategorii dorosłych został Jarosław Kresa, a najlepszym zawodnikiem powyżej sześćdziesięciu lat Eugeniusz Jaranowski.